Zawodnik Game Over Lubaczów, Maciej Ważny. Maćku, wojna. No, tutaj same wojny, ty też taką wojnę stoczyłeś, okupiłeś ją mocnymi obiciami, natomiast sam pojedynek, powiedz, co zagrało, co nie zagrało w planie taktycznym.
E, witam wszystkich. E, przede wszystkim prawy high kick, tak jak przypuszczaliśmy z Mateuszem i z Tobiaszem i tak jak Robert mówił, e, gdy my wyprowadzaliśmy lewy prosty, jemu lewa ręka opadała, od razu próbował wyprowadzić, markowaliśmy lewy prosty i od razu po tym próbowaliśmy kopać prawą nogą na głowę. Troszkę na tym ucierpiała, ale jesteśmy zadowoleni bardzo z walki. Tydzień temu niestety nie wyszło, ale miejmy nadzieję, że teraz będzie tylko lepiej.
Słuchaj, twój rywal mocno zaczął, ta pierwsza runda, no huraganowy atak, gdzieś tam byłeś nieco w defensywie. Czułeś, że gdzieś tam musisz coś zmienić, czy, czy rywal się może wyprztyka i dopiero twój czas nadejdzie? Jak to wyglądało z twojej perspektywy?
Standardowo podeszliśmy do tego tak, że przeczekaliśmy pierwszą rundę. Wiedzieliśmy, że się wystrzela. E, Bardzo mocno zaczął z low kickami, bardzo mocno okopał mi to udo, ale wiedzieliśmy, że druga, trzecia runda jest nasza, że tylko pierwsza będzie agresywna z jego strony i tak było.
Debiut w H F O. Pytanie, kolejne walki gdzieś tam planujesz dla H F O, czy jeszcze cały czas rozwijamy się amatorsko? Rozumiem, że jutro w Jarosławiu nie walczysz.
Nie, nie walczę, ale z chęcią pooglądam galę. A co dalej? Czekamy, na razie trzeba pozaleczać wszystko. Dwie walki w ciągu tygodnia, jestem dosyć porozbijany. Teraz chcę odpocząć i na spokojnie wszystko przegadamy z Tobiaszem, z Mateuszem i będzie wiadomo, co dalej.
Słuchaj, e, podziękowania dla kogo?
Przede wszystkim dla rodziców, wiem, ile ich to wszystko kosztuje. Dla mojego brata za pomoc w treningach, dla trenerów, bez nich by mnie tutaj nie było. I dla wszystkich, którzy dzisiaj byli ze mną, zarówno na żywo, jak i przed telewizorami. Dziękuję bardzo.
Maciej Ważny, zwycięzca dzisiejszej walki na H F O Spartan Night. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, pozdrawiam.